Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat powstawania najwyższej zapory w Polsce, która będzie nawet wyższa od słynnej tamy w Solinie. Mowa o zaporze Żelazny Most, która rośnie na zbiorniku magazynującym odpady pokopalniane. Zbiornik i zapora należą do spółki K G H M i znajdują się na Dolnym Śląsku. Aktualnie z powodu rosnących odpadów poeksploatacyjnych w zbiorniku zapora cały czas musi być podwyższana i w przyszłości może osiągnąć nawet ponad sto dziesięć metrów, dzięki czemu stanie się najwyższą tego typu konstrukcją na terenie Polski. Jak wygląda cała historia powstania zbiornika i jakie są plany na przyszłość? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomaga w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu gazeta wrocławska kropka p l pod tytułem To będzie najwyższa zapora w Polsce. Na Dolnym Śląsku rośnie prawdziwy gigant. Będzie wyższy od słynnej tamy w Bieszczadach. Autorstwa pana Jerzego Wójcika. Oraz artykuł na portalu murator plus kropka p l pod tytułem Najwyższa zapora w Polsce. K G H M wybuduje ją na zbiorniku Żelazny Most. Autorstwa pana Dariusza Jędrzejewskiego. Tamy i zapory wodne budowane są głównie na zbiornikach retencyjnych. Służą one do magazynowania wody w zbiornikach i gospodarowania wodą w czasie suszy oraz powodzi. Wiele zapór wodnych, między innymi w Polsce, służą jako elektrownie wodne. Największa zapora w naszym kraju to popularna Tama w Solinie, zbudowana na rzece San. Dzisiaj jednak materiał o zaporze, która ma nieco inną charakterystykę. Zapora Żelazny Most nie jest zbiornikiem retencyjnym, a służy do gromadzenia odpadów pokopalnianych. Jest to największy w Europie zbiornik odpadów poflotacyjnych, należący do K G H M Polska Miedź. Obiekt ten jest integralnym elementem ciągu technologicznego produkcji miedzi. Samą budowę zbiornika rozpoczęto w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, a eksploatację i równoczesną rozbudowę rozpoczęto od dwunastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Na jego potrzeby zalano trzy miejscowości: Barszów, Kalinówka i Pielgrzymów. Powierzchnia całkowita zbiornika wynosi tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery hektary, a objętość wody zgromadzonej w akwenie to osiem milionów metrów sześciennych. Jednak zapora Żelazny Most ma zostać w przyszłości rozbudowana.
Warto Państwu przytoczyć powód takiej rozbudowy. Jak czytamy na portalu murator plus kropka p l, eksploatację złóż miedzi w regionie Legnicy, Lubina i Głogowa przewiduje się jeszcze na pięćdziesiąt lat. To pociąga za sobą zwiększenie objętości odpadów poflotacyjnych, dla których bezpiecznym składowiskiem jest Żelazny Most. Przewidywana jest więc dalsza rozbudowa zbiornika. Tyle że nie wszerz, a wzwyż. Korona wałów wznoszących się obecnie miejscami na osiemdziesiąt metrów ponad otaczający teren ma osiągnąć w dwa tysiące trzydziestym siódmym roku wysokość stu czternastu metrów. W ten sposób wybudowana zostanie najwyższa polska tama. Dotychczas palmę pierwszeństwa dzierży zapora w Solinie o wysokości osiemdziesięciu dwóch metrów. Jak czytamy w źródle, produkcja miedzi wiąże się z całą masą odpadów. Dziennie z jednej kopalni wyjeżdża na powierzchnię czterdzieści trzy tysiące ton urobku. Jednak zaledwie dwa procent z tego to miedź. Reszta to skała, która jest odpadem i którą należy gdzieś składować. Wygląda na to, że zapora K G H M na Dolnym Śląsku może być wyższa nawet o trzydzieści metrów od tamy w Solinie, której wysokość wynosi osiemdziesiąt dwa metry. Trzeba tutaj zwrócić uwagę, że na tak wielką zaporę trzeba bardzo uważać i ciągle ją remontować, na co potrzeba środków i zaangażowania. Jednak spółka K G H M informuje, że zdaje sobie sprawę i wywiązuje się ze swoich obowiązków. Jak informuje źródło, przedstawiciele K G H M wskazują, że obiekt jest całkowicie bezpieczny i jest przez cały czas monitorowany. Zdajemy sobie sprawę z zagrożeń w momencie, gdybyśmy zaniedbali nasze obowiązki. Obecnie uważam, że obiekt jest całkowicie bezpieczny. Mówi dla portalu W N P kropka P L doktor inżynier Paweł Stefanek, kierownik Wydziału Bezpieczeństwa, Monitoringu i Rozwoju. Warto dodać, że do niedawna był to jeden zbiornik, ale od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odpady trafiają także do drugiego, mniejszego akwenu, Kwatery Południowej. Bez tej rozbudowy możliwości ich gromadzenia skończyłyby się rok temu. Aktualnie łączna długość zapór ziemnych otaczających dwa zbiorniki to około dwadzieścia kilometrów. Natomiast wysokość zapór waha się od dwudziestu do nawet siedemdziesięciu metrów wysokości. To stan na dziś. Ale zapory są cały czas nadbudowywane. K G H M Polska Miedź S A szacuje, że do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku wysokość zapory w najwyższym punkcie może osiągnąć nawet sto czternaście metrów. Jest więc prawdopodobne, że jeszcze przed końcem trzeciej dekady dwudziestego pierwszego wieku najwyższa zapora Dolnego Śląska przekroczy osiemdziesiąt dwa metry.
i stanie się najwyższym tego typu obiektem w Polsce. Zapora Żelazny Most to ogromny jak na polskie warunki obiekt. Przeciwko zaporze protestowała lokalna ludność, która narzekała na hałas oraz utratę wartości swoich nieruchomości z powodu działalności kopalni. Dużo informacji na ten temat podaje portal mygłogów kropka p l. Artykuł o tym temacie postaram się umieścić w opisie. Jestem ciekawy, co wy uważacie na temat zapory Żelazny Most. Sądzicie, że bezpieczeństwo tego obiektu będzie należycie zachowane? Pytam się nie bez powodu, ponieważ doświadczenia z powodzi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dowodzą, że tamy, zapory mogą niestety łatwo pękać i prowadzić do tragedii. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia materiału o Pojezierzu Olkuskim, na którym powstają nowe jeziora. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.